Zmiany klimatu wpłyną na rolnictwo w następujący sposób. Rolnicy zaczną uprawę uproszczoną, czyli zrezygnują z orki i zastosują technologie takie jak np. Strip-till. Rolnicy coraz chętniej zaczną sięgać po maszyny z GPS-em. Coraz więcej rolników zdecyduje się na posiadanie biogazowni. Ze względu na zmianę klimatu rolnicy zaczną chętniej uprawiać rośliny takie jak np. słonecznik czy soja.